2, 3, come on, make it bounce.
Elo, elo, 320, witamy was w piątym odcinku serii Przygody Duo Survival razem z Luxonem.
Siema.
I co, dzisiaj spróbujemy znaleźć jakąś wioskę. Może nam się to uda. Może najpierw pozbierajmy jedzenie. Ja tu mam już wszystko.
Ja też mam wszystko.
Może zróbmy jakąś zbroję. Gdzie jesteś? Co ty masz? Hełm tylko?
Tak, hełm.
To czekaj, mamy 39. Co zrobimy?
39?
Może klatę jest warto pierwsze zrobić.
Klatę, no.
Dwie klaty.
Na klatę i na spodnie wystarczy.
Ty, na buty też chyba? Tak. Ty, cały mamy, patrz.
Serio?
No, wystarczyło.
O. Jeszcze mamy 33 w skrzynce.
Ale to nie przepalone, to nie będziemy czekać.
O, a.
Dobra, jedzenie mamy.
Jedno mamy.
Możemy iść.
Iść.
To czekaj.
Czekaj.
Tutaj potem dokończymy naszą farmę do końca.
Tak.
Tam zrobimy źródło wody. I będzie super. Tu jeszcze musimy ścieżki porobić. Ale nie mamy nawet ani arbuzów, ani dyni.
Melonów.
A arbuz, a melon to nie to samo?
Nie, chyba nie.
Nie wiem. Dawno nie grałem. Gdzie idziemy? W którą stronę?
W lewo albo w prawo.
Nie wiem. Obojętne w sumie. Dobra, chodźmy w prawo.
Chodźmy w prawo.
Ty, coś słyszałem. Tu słyszę pająki, to tu gdzieś jest pod nami.
Cave.
Możliwe.
Jaskinia.
Albo po prostu jakaś jaskinia.
No właśnie. Chodźmy gdzieś.
Bo jak się nazywa... A to był jar chyba taki ten, że takie dużo, nie?
Takie, gdzie było skrzynki i spawner.
Tak. O, właśnie, zbierajmy jajka, to będziemy mieć może kury potem. Ale to kury może w osobnym jakimś tym
No.
w zagrodzie, bo będą się mieszać potem.
No.
Dobra. Szukamy. Tu mamy krówki, możemy pozabijać, będzie mięso jeszcze.
<laughs> Wow.
Sorki. <laughs> A powiedz mi, jak to działa z tym zabijaniem? Kiedy miecz miał na fulla, to wtedy uderzać to więcej zadaje damage'u, czy jak?
Tak. Musisz trzymać.
Aha.
Nie tak klikać szybko, tylko tak przytrzymać, puścić, przytrzymać.
Aha. Zombie tu jest.
To jest jakaś jaskinia chyba?
Gdzie?
Ała, wiem.
Ale mieliśmy wioski szukać, ale po drodze jak coś znajdziemy, to sobie
Chyba wpadłem tutaj gdzieś.
zapią.
Tak, tylko wpadłem na dół.
Dobra, idziemy do przodu, bo my tam nigdy nie dojdziemy.
Gdzie jesteś?
Poszedłem tam dalej. O, widzę cię. Chodź prosto. Tu już w stronę góry idę.
No, tu są jakieś kopalnie. Więc prawdopodobnie...
Idę na górę.
Chociaż diamenty na jakim poziomie się pokazują? Na jakimś niskim.
11.
Na 11.
11, 12 i 10.
Dokładnie.
O, tu już jest jakby taki ten. Biom.
Jaki biom? To jest jungle? Nie, nie dżungla. Dżungla. <laughs> Z Lola. Dżungla.
No.
Dobra, idziemy. Tu są grzyby.
Grzyby, zbieraj na zupki. Ale to takich nie, muszą być takie małe.
Grzyby. Ale z tych nic nie poleci?
Nie.
Czemu lecą?
Siekierką, a siekierką to tak.
Ale z muchomorów... Co, muchomory można jeść normalnie?
To są grzyby, można. Tylko potrzebujemy jeszcze
Dobra, zasadzimy sobie koło domu, chodźmy gdzieś dalej.
jeszcze do zupki jeszcze potrzebujemy takiego białego.
Nie ma.
Chyba się znowu zgubiłem.
Nie wiem, ja idę prosto przed siebie. Już kawałeczek odeszliśmy od domu.
O, widzę.
Na pewno jak będziemy dokańczać farmę, czy coś budować, to nie będziemy wszystkiego nagrywać, bo za dużo czasu by zajęło. W sensie bez sensu by były te wszystkie nagrania, jakbyśmy nagrywali jak chodzimy, czy coś szukamy nawet, czy ścinamy drzewo tam 15 minut. To czasem jest przyspieszenie jak chwilę.
O nie! Ojejku, tu jest jar! Tu jest cave.
Czasem jest przyspieszenie jak chwilę coś robimy, no ale...
Jak się przestraszyłem, ja tu wskoczyłem i do lawy.
Ale tam są deski na dole, to tam będzie te, wiesz co, te ścieżki, co są w podziemiach, te kopalnie, czy jak to się nazywa.
To jest cave. Mhm. Nie wiem, czy tam idziemy.
Wiesz co, nie mam pojęcia. Można zapisać te kordy, jak ten, to zapisz to jakoś.
Próbuję.
To czekaj. Zjem sobie chlebek, ja zapiszę jak chcesz.
Dobra, zapisz.
Minus 1800 i 900. Dobra. Chodź, idziemy gdzieś dalej.
Dobra. Później tam pójdziemy. Ja tak skoczyłem i prawie wpadłem do lawy.
To nieźle.
Przestraszyłem ja.
Pozbierałeś tego brązowego grzyba?
Tak, mam trochę go.
Dobra, wezmę jeszcze troszkę.
O! Bagna!
Gdzie? W którą stronę?
Tu. Tutaj.
Ło, coś laga dostałem.
Tu gdzie szłeś. Tu gdzie szedłeś. Tutaj za tobą, za tobą.
Już, czekaj.
Jak się jedzenie szybko kończy?
W którą stronę? Aha, w tamtą.
Tu. To jest dżungla. Nie dżungla, tylko bagno.
To czekaj, to my idziemy teraz... Okej, na plus. Z na plus. Tu może coś być. Aczkolwiek na bagnach tylko może być domek wiedźmy?
Domek wiedźmy. No.
Czy coś jeszcze, bo ja nie wiem.
Może być... O, zbierz bambusa. Oj, sorki.
Kurwa.
W sumie to jest w sumie trzcina.
O.
Trzcina.
Bambusa.
<laughs> Dobra.
<laughs> Super. Tylko na razie nic nie ma jeszcze.
Upadłem. Szukamy, tak, będziemy chodzić.
Dokładnie. Przydałyby się łódki, nie zrobiliśmy.
Oj, no.
Czy tu można teraz crafting zrobić, bo to jest sekunda, tylko nie wiem jak się łódki nawet robiło.
Mhm. Ja wiem.
Czekaj, chodź, zrobimy szybko.
Ja potrzebuję drewna.
Crafting.
Masz drewno?
Ło! Chciałem położyć crafting.
<laughs> Masz deski?
Dobra, mam.
Dobra, jedna wystarczy. Bo można we dwoje siedzieć na jednej.
Czemu jedna? Tak? To nawet nie wiedziałem. Dobra, mamy dwie. Crafting zostaje. To chodź, siadaj.
Mhm.
Siedzisz? Nice. Nawet nie wiedziałem, że można we dwóch na jednej płynąć. Czekaj, może okrążmy to tutaj. No, będziemy szli po nocy. Super.
Jest.
Co tam jest?
Gdzie?
Nie wiem, mówisz, że jest.
Tu już się kończy bagno.
O, jak my daleko jesteśmy, ja.
Już się bagno kończy.
To czekaj, może tutaj się... Jak się wysiada?
Shift. Shift.
Ale którym się... A, shiftem.
I ta łódka została.
Okej. No mam ją. No a tu nic nie ma, my już... To na bagnie nic nie było?
Tu jest jeszcze bagno.
W sumie nie na każdym bagnie pewnie jest wiedźma.
Na każdym nie. Tu możliwe, że gdzieś będzie.
Dobra, czekaj, super.
Ej, tu się coś świeci.
A widziałem przedtem, ale... To pewnie lawa.
Ej, co tu się świeci? Chodź.
O fuck!
Co? Oj, jest.
Ej, tu jest tyle potworów. Wiesz, ile tu jest zombiaków?
Tu jest lawa.
Lawa.
Ej.
Kurde, nie mamy wełny przy sobie, byśmy łóżka zrobili. Mogliśmy wziąć z domku, no nie? A ja widzę, że tu pająki chodzą już. O, pode mną jest pająk.
O.
I Enderman.
I creeper.
No, tu jest za dużo tego.
Uciekaj. Musimy tak przetrwać całą noc.
Leci za nami pająk.
Jakby my... Uciekaj. Jakbyśmy znaleźli tą wiedźmę, to by się w nim zabudowali.
No ale nie ma, no to tam już minęli, to chodźmy dalej.
Ała, pomóż mi. Oj, mam mało HP.
To zjedz coś. Czemu nic nie jesz?
Zapomniałem o jedzeniu.
Kurczę, tu jest znowu jar. Jakiś lekki. Ale masz jedzenie, czy ci dać?
Mam.
A to spoko.
Dobrze.
O fuck, szkielet. Ja go nie biję, uciekam. Ja, tu pająki, creepery. Ile tego jest? Tu są lamy jakieś. Da się to zabić, czy coś mi zrobi, jak zabiję?
Stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu.
Jak zabiję lamę, to coś mi zrobi?
Będzie na ciebie pluła.
I co mi zrobi?
Będzie ci zabierała po pół serduszka chyba.
O! Jest coś! Ty! Na bagnach!
Gdzie?
Coś widzę.
Kordy.
Tu za górką, no to szedłeś za mną przecież. Na tą górkę.
Szedłem tą górką?
No i gdzie jesteś? Widzę wiedźmę.
To nie jesteś ty. Znalazłem slajma jakiegoś.
Minus 1850 i 1850.
Minus 1850?
No i 1850 na plus.
O, widzę cię.
Tu jest wiedźma, a w środku jest kot.
Gdzie? O.
Ej, strzeliła w czymś! Ja pierdzielę!
<laughs>
Zabij ją.
Biją, klepando. Dobra, zabiję.
Slime.
Co? W domku. Idź do domku.
I co tu jest?
Kociołek. Kociołek.
Nic tu nie ma. To bier.
Kociołek i grzyb.
Dobra, idziemy dalej, bo tu trzeba coś znaleźć lepszego, a nie jakieś kociołki, kurde. Tu się już zaczyna inny biom.
O, tu jest inny biom. No, to jest dżungla. Chyba nie, to nie jest dżungla. Akacja.
O fuck, creeper.
Lawa.
Za tobą.
O, tu jest pustynia. Ej, wiesz co może być na pustyni?
Ty, pustynia.
Taki zamek.
Nie wiem.
Patrz! Wioska!
Gdzie?
Wioska!
Gdzie? Super.
Pa, jaka duża! Chłopie!
A z tego co pamiętam, jak się schodziło do wioski... A trzeba też kaktusy pozbierać.
O, ja cię sunę.
I piasek, jak już jesteśmy, ale łopaty nie wiem czy mamy.
Ej, znalazłem.
Jakiś królik tu jest.
Ej, patrz co znalazłem.
No dobra, czekaj. Ja tu wszedłem do środka i tu nic nie ma.
Kurde, jak się tak...
Nie, jest coś. Pusto.
Wiesz, jaka jest taktyka najlepsza?
Ale łóżko jest jedno. Znajdź drugie łóżko, idziemy spać.
Dobra.
Ty, tu coś jest, jakaś mapa. Nie mapa, tylko ten. Stół kartograficzny.
Zbierz go.
Nie wiem do czego to jest, ale... Znajdź gdzieś łóżko, znalazłeś?
Szukam, szukam.
No gdzieś w środku musi być.
Dobra, mam.
Masz? To kładź się. Ja już też się kładę.
Jakiś ziomek mi wyszedł z niego.
Kładź się.
Oddaj go. Ej, bo jakiś ziom...
Kładź się.
Czekaj, bo mi tu chłop przeszedł na łóżko. Dobra.
Ja już leżę.
Ja też już leżę. Jest okej. Dobra.
No i super.
Ej, zabijamy golema.
Czas.
Będzie złoto za darmo. Znaczy żelazo.
Ja to już łóżko biorę. Nie, nie bij go na razie. Na razie zbierajmy wszystko. Co tu jest?
Zbieraj.
Nasiona.
Wiesz co zbieraj? Jaka to jest duża wioska.
Dobra, na razie czekaj, bo tu zbieram wszystko. Jakieś nasiona wylatują fajne, tylko nie wiem czego to są nasiona.
Ej, wiesz co zbieraj? Masz takie kubki, takie ten.
Nasiona buraka.
Zbieraj.
A one coś dają? Te moby? Nie, nie da się w nie kliknąć.
Ej, zbieraj to siano takie na ziemi.
A co z tego leci?
Leci z tego siana i z siana możemy zrobić dużo jedzenia.
O, super, pszenica i chlebek.
Czekaj, bo znalazłem kowala.
A nie pozbieram już.
Ej!
Słucham.
5 obsydianu, 2 żelaza. Chodź.
Super. To weź.
Dobra, dobra.
No ja tu chodzę i patrzę, co tu jest. Bo ja pierwszy raz jestem w takiej wiosce.
Czekaj, ja nie mam miejsca.
Pusto w tych wioskach jest.
Kubeł zimnej wody.
O, stół. Nie wiem, czy to ja nie zebrałem tego? Ty nie zebrałeś tego stołu. A tu nie ma jakiejś takiej największej wieży, co się tam w podziemia schodziło jakoś, czy coś takiego?
Jest, ale to nie tu. O, Damian, chodź. Tu widzisz takie duże wieże?
Co to daje ten... Ej, klikują dzwonek i one uciekają gdzieś.
No, do domu. Chodź, ej.
Surowa baranina.
I sztabka żelaza. Czekaj. Kurczę, muszę coś pozostawiać.
Coś?
Tylko nie mam, nie wiem co.
No.
Skóra. Nasiona pszenicy.
Ej.
Nasiona pszenicy są z trawy? Dobrze mówię, czy nie?
Tak.
Chodź tu na chwilkę.
Mhm.
Weź, popatrz, ja wrzucę do skrzynki rzeczy, a ty popatrz, co możesz pozbierać, żeby się połączyły w twoje rzeczy. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
No to weź wszystko pozbieraj to, co ten. To, co się łączy w twoje rzeczy.
Oj!
Fuck!
Dwa serduszka. <laughs>
Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem.
Zbroi mi dużo zeszło.
Kurde. Pierdzielę. No i dobra, no i co tutaj jest jeszcze?
Damian?
Tu jest jakiś domek w ogóle.
Widzisz taką dużą wieżę?
No nie wiem, wychodzę gdzieś do góry.
Ej. Ale to nie tamta, tamta druga.
A tu jest glina, nie byłeś tu.
Byłem tam.
Aha.
W drugiej wieży są itemy.
Czekaj. Ale to chodźmy... Nie ma czegoś takiego, gdzieś tam do środka wchodziło? Gdzieś na dół? A tu co jest pod tym?
To jest inne.
Nie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ta wieża?
Tam przed tobą. Na samej górze powinno być skrzynka.
Tutaj. A byłeś tam?
Nie.
A tu nie byłeś w tych... Usunięty krzak, ale to raczej nam się nie przydał, nie?
Nie.
Tu też nie byłeś w tych. Itemki, patrz.
Jak nie?
Patrz, ile pszenicy i chlebka, super.
Dużo.
Krzaku nie wezmę, bo mi niepotrzebny.
Mam już stak siana. <laughs>
Lecę do wieży, czy coś tam będzie. O, chlebek, pszenica, kaktus i glina. Gliny mi nie potrzeba. Dobrze, kaktusa się troszkę pozbiera.
Mam 17 kaktusa.
To super.
Super.
Już nie pamiętam, gdzie ja zbierałem coś. Chyba wszędzie już wyzbieraliśmy. Ja tu nic nie widzę. Chodź na kordy. Ja jestem minus 1350.
Widzę cię. Po prawej jestem. Po lewej.
Jak ty tak szybko?
Mam efekt od delfinów.
Aha, dobra. Jak to się robi?
2 razy W.
O, działa. A czekaj, w którą stronę mamy domek? Masz zapisane?
Na pewno nie wiem. Chyba tak.
Minus 1000... To czekaj, czy nie wiem, czy my dobrze lecimy.
Jak ty zasuwasz, ty?
Minus 1300 i 600, to my w złą stronę w ogóle idziemy do domu.
Nie szukamy statku?
No nie, no teraz nie będziemy szukać statku. Dawaj, lecimy tam do domu.
Ej, tu jest twierdza! Patrz!
Gdzie?
Tu.
Ale jak my, co my tam zrobimy? Nic nie zrobimy, bo nas zabiją. No nie?
Ja bym tam poleciał, spróbował.
Tej, coś mi się baguje i widzę jara pod nami. Chyba że tak widać.
Co?
Widzisz tam lawę pod nami?
No.
Lol.
Ha.
No jest twierdza. Ale tu latają jakieś te.
Ławiki.
Co to mnie bije? Coś mi się dzieje, ale nie wiem co.
Co się dzieje? Ała!
Coś bije mnie coś.
Ała! Ej, mi wyrzuciło! Miecz mi wyrzucili!
Chodź tu. Chodź tu. Gdzie jesteś?
Mam wyczerpanie jakieś.
Ej.
<laughs> Ale ja wolno biję.
Chodź. Siadaj. Siadaj. Zrobimy zdjęcie kordów i będziemy mieć na następną wyprawę, bo to nie ma sensu teraz. O, co się stało? Czemu łódka zatonęła?
<laughs> Bo uderzył w nią zombie.
Chodź tu, gdzie ty jesteś? Szybko.
Zrobili zdjęcie?
No chodź. Musimy uciekać do domu. Idziesz?
Idę, idę.
Siadaj szybko.
Na tą wyspę po lewej pojedź.
Siedzisz?
Tak.
Nie no, w stronę domu lecimy. Ale przydałoby się mapę skarbu znaleźć statek kiedyś. Wiedźma tu jest.
O nie!
Trafiła cię?
Nie, nie otruła mnie. Ała, otruła mnie.
To jak to... O fuck.
Ciebie też?
Nie, ale uciekaj.
O nie, mam pół serduszka zaraz. Żebym ja nie zginął. Nie!
Uważaj. Tam jest szkielet. Mnie też otruła.
Ja idę pod ziemię.
Uciekaj.
Ja zeszłem pod ziemię.
Ulecz się.
Ała. Oni nade mną są.
Co? Ja jestem na drzewie.
O kurczę.
W drugą stronę.
Kurczę.
Słyszysz?
No jestem.
Są bagna.
Chodź.
Idziesz za mną?
Ja jestem na drzewie.
Chodź za mną.
Gdzie?
No gdzie ty poszedłeś?
Na drzewie jestem.
Cholera.
Tamtym, gdzie ty byłeś.
No nie macie tam.
Jestem.
Tu jestem, lewo. Chodź tu. No, chodź. Chodź, bo ta wiedźma mnie denerwuje. Jeszcze szkielet. Ja, pająki. Super, dotarliśmy do domku.
Wreszcie.
Odkładamy itemy. Tutaj do tej skrzynki itemy, czy już odłożyłeś?
Odłożę już. Okej. Wszystko.
To tutaj do góry, no. Zobaczymy, co udało się. Nie wiem, do czego służy ten stół kartograficzny.
A postawmy go.
Ale to trzeba będzie się dowiedzieć.
Okej. Bo ja, wiesz co, ja zrobię nam jedzenie.
A, czekaj, żeby... Dobra. Ło. Czekaj, słabo. Trzeba... I tu go położymy. Coś trzeba dać, żeby mapa wyszła. Tylko nie mam pojęcia co. Dobra. My się z wami żegnamy w tym odcinku. W następnym odcinku może dokończymy może tutaj koło domu.
A już zrobiłem tyle jedzenia.
I wyruszymy może na tą bazę podwodną.
Ej, popatrz ile jedzenia.
No dobra, super. I wyruszymy może na tą bazę podwodną. Ile? 4 staki? Ja pierdzielę. Super. No to co? Dzięki za odcinek. Trzymajcie się, na razie.
Na razie.